Jeszcze tylko kilka chwil i startujemy. Podobnie jak Państwo. Dobry wieczór Państwu. Witamy z madryckiego Estadio Alfredo Di Stefano i zapraszamy na emocjonujący, mam nadzieję, mecz. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. W tym meczu odżywa reguła złotej bramki. Zasada, że kto pierwszy strzeli gola, wygrywa. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Cóż, myślę, że obie ekipy skoncentrują się przede wszystkim na tym, żeby nie stracić bramki, bo to jest tu równoważne przegranej. Ale to gwarantuje też nam wszystkim ogromne emocje, nawet jeśli oba zespoły skupią się na defensywie.
Szansa! A jednak nie, nie ma bramki! Wyjęła to!
Przy strzale z tak bliskiej odległości trzeba mieć niesamowity refleks.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Z tego może coś być. Piłkarki Realu Madryt tracą piłkę. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Maria Llompart. Świetnie zagrała w uliczkę. I ten atak bez efektów, choć gdyby nieskuteczny odbiór, byłoby gorąco. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! I spalony. Sędzia dobrze to teraz odgwizduje. Pewnie w obronie. Uwaga, szansa na prowadzenie! Wybija tę piłkę. Nie daje się teraz zatrzymać. Co zrobi w tej sytuacji? Gol, proszę Państwa! Złota bramka! Decydujące trafienie!
Brawo, wielka sprawa, tym golem wygrywają cały mecz. Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.